Podjąłem decyzję o rezygnacji ze startu w kandydowaniu na prezydenta miasta Rzeszowa. Uznałem, że te moje postulaty, które są tutaj Państwo widzicie na tej tablicy i marszałek Kruczek je opisał, zrealizuje kandydat, który ma większe szanse ode mnie na wygranie tych wyborów i tym kandydatem jest pan doktor habilitowany Marcin Warchoł. Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować Państwu dziennikarzom, którzy przychodzili na moje konferencje. Chciałbym serdecznie podziękować moim współpracownikom, mojemu sztabowi, wszystkim mieszkańcom, którzy mi pomagali i wspierali. Szanowni Państwo, porozumienie, które zostało zawarte, jest stricte programowe. Nie rozmawialiśmy w ogóle o tak zwanych etatach czy, czy innych tego typu rzeczach. Dążymy do tego, aby w mieście Rzeszowie wygrał kandydat ze, stron, ze prawej strony politycznej i tym kandydatem z moim poparciem jest pan Marcin Warchoł, któremu serdecznie gratuluję i życzę powodzenia. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ogromnie dziękuję za poparcie, jakiego udzielił mi pan radny Waldemar Kotula. Porozumienie na czele z panem marszałkiem Kruczkiem. Jest to kolejne bardzo ważne dla mnie poparcie. Po pierwsze, otrzymałem poparcie od gospodarza miasta, od wizjonera, jednego z największych prezydentów miast polskich, pana prezydenta Tadeusza Ferenca. Z panem prezydentem połączyła nas wspólna wizja rozwoju miasta, monorail, jednoszynowa kolej miejska, zamek, sąd, rozszerzenie miasta, południowa obwodnica, czy szerzej ring wokół miasta i wiele, wiele innych kwestii. Następnie otrzymałem poparcie od pana posła Masłowskiego, za co również bardzo dziękuję i tu wspólna wizja przedsiębiorczości i innowacyjności nas połączyła. Natomiast z panem radnym Waldemarem Kotulą połączyła nas ta cała gama ważnych projektów dla naszego miasta, takich jak między innymi Szpital Kliniczny Uniwersytecki, takich jak program dla osiedli, wreszcie bardzo ważne dla wszystkich rodzin zoo, o które tyle mieszkańcy pytają. Również była mowa o tym, że mamy specjalnie przygotowany program mieszkaniowy przy ulicy Wołyńskiej, przypomnę, osiemset pięćdziesiąt mieszkań przygotowywane wspólnie z panem prezydentem Tadeuszem Ferencem. Umowa w zasadzie już gotowa do podpisania z pewnymi jeszcze modyfikacjami. Że jestem ogromnie wdzięczny za to poparcie i wierzę, że wspólnie zrealizujemy cały szereg jeszcze innych projektów. Bardzo dziękuję panu radnemu, panu marszałkowi i dziękuję przede wszystkim panu prezydentowi za nieustające wsparcie. Dziękuję. Panie prezydencie.
Szanowni Państwo dziennikarze, zawsze oczywiście mam ogromny szacunek dla dziennikarzy, którzy informują społeczeństwo, co dzieje się w kraju, co dzieje się w świecie, co dzieje się również w mieście. Chciałbym Wam za to bardzo serdecznie podziękować. Waldek, Tobie dziękuję, że podjąłeś decyzję odnośnie przekazania swoich głosów na pana ministra Marcina Warchoła. Proszę Państwa, dlaczego popieram pana Warchoła? Otóż współpracujemy już ponad trzy lata i załatwiono w tym czasie wiele tematów, które zależą od rządu, które zależą od działania tych osób, które są blisko przy rządzie. A taką osobą w tej chwili jest pan Marcin Warchoł, wiceminister w Ministerstwie Sprawiedliwości. Zwracam się do społeczeństwa miasta Rzeszowa. Głosujcie na pana Warchoła. Jest to bardzo dobry kandydat. Współpracując z nim załatwiliśmy wiele spraw, a nawiasem mówiąc, kiedy leżałem w szpitalu, to załatwialiśmy pieniądze dla szpitala numer jeden przy ulicy Chopina i szpitala M S W. W tej chwili podpisywane są umowy. Wcześniej dużo tematów, które znacie, nie będę się w tej chwili rozwodził. Jest to osoba godna zaufania, mająca ogromną wiedzę i osoba, która nie ucieka od tematów, ale szuka tematów i te tematy załatwia od początku do końca. A więc, szanowni mieszkańcy, kochani mieszkańcy Rzeszowa, głosujmy na pana Marcina Warchoła. Dziękuję bardzo.